Jak napisać biznesplan stacjonarnego sklepu zoologicznego, a w szczególności taki, który kierujesz do urzędu pracy z wnioskiem o dofinansowanie Twojego biznesu? Kilka podpowiedzi w tym temacie dzisiaj. A więc po pierwsze, biznesplan przed założeniem jakiegokolwiek biznesu to powinno w ogóle być must have. Z drugiej strony, no wcale nie jest to normą. Dzieje się tak z różnych powodów. No, po pierwsze, w jakiejś wiary we własne możliwości, intuicję, bez ich przeliczenia, niechęci pracy z liczbami, no, potrafi to być przecież męczące, pójściem na całość. Niektórzy tak mają, chcą to zrobić nawet jak nie wyjdzie i nie chcą teraz przejmować się jakąś ewentualną porażką. A szkoda, że nie jest normą robienie biznesplanów, bo to na pewno pozwoliłoby uratować twoje pieniądze, czas, emocje. I nie chodzi nawet o to, by były to bardzo zaawansowane plany, ale już samo wydzielenie kilku rzeczy, czyli na przykład jakie są koszty na początek, a jakie będą koszty stałe, które będziesz ponosił co miesiąc, zaczynając od ZUS-u plus media, odkupienie towarów, nie wiem, płatności pracownikowi, jakie dasz narzuty na towary, ile tych towarów sprzedasz, by zarobić więcej niż na przykład, nie wiem, 3000. To na początek, myślę, byłoby wystarczające. Później oczywiście trzeba by wejść w szczegóły, co sprzedawać, jak to inni robią i tak dalej, i tak dalej, ale mam wrażenie, że czasami dla niektórych jest to coś, co mówią, zostawimy to, wrócimy za jakiś czas. Częściej jak wracają, to w tym momencie, kiedy już jest trochę za późno, albo nawet nie jest za późno, ale kiedy już się pali pod nogami. Zrobienie poważniejszego biznesplanu, przepraszam, oznacza właśnie wejście w pewne szczegóły jeszcze przed zaczęciem tego biznesu. Z jednej strony możesz znaleźć tak naprawdę w internecie mnóstwo poradników, jak napisać biznesplan też do sklepu zoologicznego. Kilka lat temu dostałem zarzut od pewnej klientki, że taki poradnik, jaki ja zrobiłem, to ona sobie za darmo może go pobrać, a nie kupować ode mnie i że nic w nim nowego nie ma, a ja jestem tylko jakimś wyłudzaczem internetowym. Ach, no wiecie, różne rzeczy już w życiu usłyszałem, ale te mnie tak bardzo skonfrontowało. I wiecie, to spowodowało, że wtedy pobrałem sobie kilka takich darmowych właśnie poradników, jak napisać biznesplan sklepu zoologicznego, a nawet kilka kupiłem właśnie, żeby sprawdzić, jak to robią inni, czy ja naprawdę tak źle to robię, bo byłem tym zdziwiony, bo nie pisałem tego, że na kolanie, tylko to były jakieś własne doświadczenia. Jaki z tego wniosku? Te plany, szczególnie te darmowe, były planami pisanymi bardzo uniwersalnie. Każdy miał ten sam układ, spis treści, zmieniało się tylko tytuł, że na przykład dla sklepu zoologicznego, dla sklepu z narzędziami, dla sklepu wędkarskiego, dla sklepu takiego i takiego, tak? Praktycznie niewiele się tam w środku zmieniało. Czasami, szczególnie w tych płatnych, były to takie ogólne informacje na zasadzie sprawdź, czy możesz sprzedawać każde zwierzę, ogarnij przepisy dotyczące trzymania zwierząt. Nikła ilość takich realnych podpowiedzi, bardziej to było coś takie ogólniki, które ktoś zrobił. No i to jeszcze przynajmniej tyle dobrze. Ale generalnie większość z nich była po prostu bardzo ogólnych. I wtedy dopiero zobaczyłem, że tak naprawdę mój biznesplan już wtedy był dużo bardziej szczegółowy, a przede wszystkim był oparty na moim własnym doświadczeniu i w ogóle na doświadczeniu prowadzenia biznesu zoologicznego. A co zupełnie było pomijalne w każdym biznesplanie, jaki znalazłem, to, że był napisany pod kątem, jak myślą urzędnicy. A to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi ci, żeby nie tylko napisać dla siebie biznesplan, ale też dla urzędników. Więc ze swojej strony pamiętam, że zrobiłem jeszcze wtedy taki trochę feedback, wziąłem od innych osób, które kupiły i to właściwie była tylko chyba jedna osoba, która mi coś tam <laughs> właśnie zarzuciła, ta klientka wcześniej, więc stwierdziłem, okej, dobra, to znaczy, że to jest jakiś trochę fałszywy alarm, ponieważ prawdopodobnie ktoś się nie wczytał dokładnie to, co ja napisałem i uznał, że to jest to samo, bo generalnie też się składa z podobnych elementów, no ale nie wczytywał się w szczegóły. Natomiast ja stwierdziłem sobie, dobra, to wydaje mi się, że i tak tą konkurencję wyprzedzam, jeżeli chodzi o ten konkretny biznes, więc postanowiłem jeszcze bardziej jakościowo to wypełnić. To już było jakiś czas temu, dobrze przed pandemią jeszcze, więc to myślę, że było dobrze z 5 lat temu. Dodałem do tego mojego produktu rzeczywisty biznesplan, który dostał dofinansowanie. Oczywiście ukryłem tam dane wrażliwe, żeby nie było tam żadnych niedomówień, ale to jest właśnie to, czego większość ludzi szukało. Mam nadzieję, że tym, co ci to powiedziałem, zachęciłem cię coś do tego, że włożyłem w ten produkt naprawdę sporo pracy i nie zrobiłem go po łebkach, po to, żebyś miał korzyść, żeby nie tylko wyciągać pieniądze, a żebyś ty jak najwięcej z tego wiedział. No i żeby było jeszcze więcej, to dodałem do tego taki edytowalny arkusz Excel z przykładowymi danymi, które możesz używać do podkładania własnych liczb, które tam chcesz dać. I myślę, kierując to do ciebie, że jest to dobre rozpoczęcie dla Ciebie, jeżeli chcesz zakładać sklep zoologiczny. Oczywiście ja nadal będę się upierał, że to nadal jest za mało, by poznać szczegółowo rynek i dlatego samemu dobrze jest gdzieś połazić w różne miejsca, popytać się jeszcze więcej. Ja sam też tutaj oczywiście będę Ci cały czas wspominał o moim wideokursie, gdzie mam naprawdę sporo godzin przygadanych o omawiania szczegółów zakładania sklepu, ale biznesplan na początek to uważam, że to jest tak dobry wybór i co więcej, czasami zrobisz o wiele więcej niż Twoja konkurencja. A co znajdziesz w środku mojego poradnika? Przede wszystkim kilka ważnych podpowiedzi. Tutaj Ci będę pokazywał kilka rzeczy. Jeżeli chodzi o urzędy. Urzędy to są różne interpretacje, na przykład tego, komu dają pieniądze, te dofinansowanie, bo na przykład może być twój lokalny i tu opieramy się bardzo na lokalnych, nie mogę dać jednego ogólnego, bo każdy lokalny inaczej to robi, że na przykład, że w tym wydaniu <clears throat> dofinansowania ważne jest, żeby, nie wiem, 80% to były kobiety albo osoby w jakimś danym wieku. Więc warto na to zwracać uwagę, że być może ty możesz napisać świetny biznesplan, ale on może nie wygrać, ponieważ jakieś są inne parytety, które spowoduje, że dostanie ktoś, kto ma gorszy, ale jest na przykład, ma jakąś płeć albo jest w jakimś wieku. Niestety jest to niesprawiedliwe, no ale tak już jest i warto, żebyś się o tym dowiedział. O tym wszystkim, kogo, jakie są sposoby zabezpieczenia i tak dalej, i tak dalej. Dokumenty, które powinieneś przedstawić, też pokazuję mniej więcej to, co akurat ogólnie jest we wszystkim. We wszystkich jest dosyć podobnie, ale jednocześnie do tego dodaję coś takiego bardzo osobistego, czyli pewnego rodzaju lifehacki albo biznes hacki, jak to woli. Jak uzyskać pewne dokumenty, by przed innymi kandydatami wyróżnić się, błysnąć czymś więcej niż na przykład, no i podpowiadam tam kilka rzeczy, jedną z nich na przykład jest to, że jeżeli zapiszesz się do jakiegoś stowarzyszenia związanego ze zwierzętami i tam uzyskasz na przykład, no co pewnie jest jak najbardziej do zrobienia, potwierdzenie tego członkostwa, to masz kolejny papierek więcej, a uwierz mi, że nic tak jak kolejny papierek w urzędach nie jest mile widziany. Im więcej tego naprodukujesz, tym lepiej. Nikt nie za bardzo to sprawdza, na ile to jest ci przydatne, ale liczby im się podobają. Trochę brutalne, ale ja nigdy tutaj nie staram się nie mówić jakiejś słodkiej rzeczywistości. Krok po kroku generalnie opisuję, co, jak taki plan, biznesplan wypełniać, bo bardzo często zauważyłem, że jest tak, że urzędy pracy dają jakiś nawet czasami taki schemat, jak zrobić, ale on jest taki bardzo pokrótce. No i oczywiście można to zrobić pokrótce, ale uważam, że dużo większe wrażenie zrobisz, jeżeli poświęcisz te kilka godzin więcej i napiszesz też trochę więcej.
Więc tutaj często przykłady Ci daję, nawet wręcz zapisane cytaty z przykładami różnych biznesplanów, które dostały dofinansowanie. Więc tak, tego się możesz tutaj spodziewać. Popatrz, tutaj nawet Ci pokażę, dałem taki załącznik lokalu, żeby pokazać, że tak, już jest taki plan, on taki ma wymiary i tam różne szczegóły jego urządzenia. Im bardziej szczegółowo, to też ci urzędnicy widzą, że ty się bardziej tutaj starasz. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, o której tu już Ci wspominałem, że dałem też biznesplan, który dostał dofinansowanie z ukrytymi danymi wrażliwymi. Jest zdjęcie, no tam jest 27 stron. Na przykład, co jest ważne, na przykład jak została opisana konkurencja. Była opisana według pewnego schematu, 10 tam było sklepów konkurencyjnych, ich słabe i silne strony i też opisowo, jak to zostało zrobione, o samych lokalach, o właścicielach, tak, pewna wiedza, którą ty sobie możesz zainspirować i jak samemu napisać. Wymienione są też czasami konkretne ceny różnych produktów, ale uwaga, tylko tutaj taką małą uwagę, ja tego nie aktualizowałem, to były ceny sprzed inflacji, no ale myślę, że tutaj akurat to nie będzie tak aż tak bardzo istotne, bo tu masz się nie jeden do jednego <laughs> ściągnąć rzeczy, tylko się zainspirować nimi. Wymienione są kategorie towarów, jakie sumy na nich dana osoba przeznaczyła, tu też uwaga, inflacja. Więc trochę jest tutaj takich rzeczy, które myślę być przydatne. O tutaj jak widzisz ten w Excelu taki arkusz, gdzie możesz sobie własne liczby dodać i tam trochę pozmieniać według własnych potrzeb, tak? Dlatego jak napisać biznesplan, takie rzeczy, tak jak mówię, możesz sobie nawet darmowe pobrać rzeczy, natomiast ja tutaj się starałem dać dużo, dużo większą jakość, by naprawdę było Ci przydatne i zapraszam dlatego do zakupienia tego produktu, jaki jest poradnik, jak napisać biznesplan do sklepu zoologicznego. Uwaga, z tym ważnym rzeczą, że oprócz tego, że to będzie przydatne dla Ciebie, to jeżeli składasz dofinansowanie, to jak to napisać, żeby to urzędnicy dobrze przeczytali. Zapraszam, do zobaczenia następnym razem.